Witajcie, z tej strony Mati, witam was w dziewiętnastym odcinku z Earn to Die dwa. Ojeju. Czekajcie, robię cięcie. Udało mi się to zrobić. Mm, reklam, lekra, robię cięcie. Okej, już jestem. Była reklama. No kurde, no. Robię cięcie.
Tutaj musisz spadnąć z dwudziestu busu.
Okej. Okay.
Ty musisz z wysokości dużej spaść, czy coś.
Przeżyjemy.
No nie wiesz, właśnie, bo tak nie wiedziałeś. Tutaj mogłeś...
Okej.
A, okej.
Dobra. Wiem, o co tu chodzi.
Nie, ty źle to robisz, ty jesteś...
Dobrze.
A dobra, jestem debilem, nieważne. W sumie tak.
Dobra. Jeszcze robiłem. Jeśli nie oglądaliście z, z tym odcinka, to
No i brawo, przewrócił się. Genialne.
biegnie do mnie. I ten, ten wielki zombie.
Ale kulka wielka.
No. Nie, chyba będzie denerwował. Nie, chyba będzie. Chyba będzie.
Ja mogę za ciebie spróbować, jak chcesz.
Chyba będzie. O kurde! Cholera jasna. Robię cięcie, czekajcie. Dobra. Okej. Teraz brat za mnie próbuje. Jakby coś, to mój brat gra, a nie ja. Wiem, ja powinienem grać, ale no, gra to po prostu gra.
Co?
Ym, nic za nic. Dawno w ogóle z nim nie było odcinków.
Co ja robię?
Yy, wiem, dawno nie było z nim odcinków, ale już są. Chyba będą się pojawiać częściej z nim odcinki. Nie wiem, czy będziecie z... Yy, jeśli słuchać, to, jeśli chcecie słuchać, to przepraszam za to. Yy, chcę z nim nagrywać odcinki, no przepraszam za to.
Nie, ja to źle zrobiłem.
No.
No, jestem debilem, nieważne. Muszę o tak.
Odcinek trwa dopiero dwie minuty.
A, dupa moja. Dobra, to spróbuj znowu. Nie rób no cięcie czy coś.
Czekajcie.
My jesteśmy chyba debilem. O.
O, już się udaje.
Tutaj
No.
jest się. Tutaj zjedź.
Musisz zjechać. I czyli nie wolno latać jakby. Nitro, dobra, wiem jak to zrobić.
Cholera jasna. Cholera jasna. Kurde.
Teraz ja zrobię to. Miałeś zjechać, a nie spadnąć.
No wiem.
Okej.
No kurde no.
Może ja. Hmm.
Nie, nie będę się denerwować po prostu. Nie, po prostu się nie będę denerwować. Okej, udało się.
Wow, zrobiłeś to.
Dobra, udało się. Reklama, robię cięcie. Okej. I kolejne.
Beczki musisz rozwalić.
Wiem.
trzynaście
Wiem przecież.
Beczki musisz rozwalić.
Wiem. Wiem, prze, jeśli jeśli coś... Cicho. Cicho. Jeśli chcesz słuchać, to przepraszam, naprawdę chcę dla was nagrywać te odcinki, chcę dla was nagrać ten odcinek.
Musi być takie nudne, takie ciche. Mm.
No wiem, nie musi być aż takie nudne. No kurde, no. Cholera jasna. Tak, tego, tego nie mogło zabraknąć po prostu. Tego nie mogło zabraknąć.
Używaj nitro, żebyś do końca dojechał.
Tego nie mogło zabraknąć po prostu.
Ja pierdolę, to co ty? I dobrze to zagrałeś.
No wiem.
Chociaż nic na dole nie było, no to nieważne, jednak źle. Chyba.
Odcinek już trwa pięć minut. No nie wiem, czy... Nie wiem, chyba nie będą aż takie krótkie. Chyba dłuższe. No nie wiem.
Lubisz pierogi.
Co?
Tak?
Ym.
Cicho. No to tak, słuchaj. Baloniki to życie.
E. Przynajmniej już nie będzie, przynajmniej nie będą już takie nudne odcinki, że ja nic nie będę mówić. Ym, albo to źle zrobiłem.
Ciekawe, po co są te odcinki.
Hmm?
Co nie wiem, skąd to nie wiem o tego. No co? To ja to dla was nagrywam, widzowie. To dla was. To dla was nagrywam! Czekajcie, robię cięcie. Ty cholera jasna. Yy,
Lubię pożyczki.
teraz to nie nagram.
To nie on gra.
Teraz to nie nagram jakby co. No bo...
To nie on gra. O kurde, jestem magikiem.
No jakby coś tego, tego, to nie mogłem zrobić, bo to było za trudne i się denerwowałem. Naprawdę tego nie mogłoby zabraknąć w tym kanale i w tym odcinku naprawdę. Tego, to?
Mnie? Co?
I te, tego, tego. No, ale to się udaje.
Co ja zrobiłem, nieważne.
A nie, się udaje. Mm, Okej. Nie wiem, ja tego nie mogłem zrobić. Ja... No nie, tego zrobić nie mogłem po prostu, ale...
Bo mam tyle samo, ile wtedy.
Nie, nie, więcej.
Nikt. Może chyba źle zepsułem, bo...
Nie wiem.
Może jedna mi zabraknie, chyba. Może na górę powinienem. Na dół, na dół powinien.
Hmm.
Dobra, powinienem już się dać zajebać, znaczy zabić.
Yy,
O, umarłem mu.
jeśli coś, jeśli to było słychać, to mnie przepraszam, nie, nieważne.
Musimy.
Nie? Co?
Zepsułem, a tak to było wygrane.
No. I chyba też jutro będzie odcinek, ale nie wiem.
Super jeżdżę.
Nie wiem, czy jutro będzie odcinek, ale...
Jak ja przegram, to Mateusz będzie grał.
Nie? Co?
Mati Kra będzie grał.
Medica.
Gorzej niż ty pojechałem. Zamknij mordę.
Przepraszam za to.
Teraz ty dawaj, dawaj dalej.
No, reklama.
Trzeba już go skipnąć.
Głupia reklama.
<laughs> Zamknij mordę.
Dawno tych, dawno tych a nie było w, w najnowszym odcinku. Reklamy.
Jest dwudziesta trzecia trzydzieści jeden, a ty się drzesz.
No wiem. No i? Co z tego? Okej.
Lubię pieluszki. Jest fajnie jeździsz. Zajebiste jeszcze.
Okay. To?
Jeździsz super. Trzeba trochę pojeździć, żeby zobaczyć.
Kurde!
Ale jesteś dobry na górę.
Kurde!
Co debil. Znaczy fajnego macie prowadzącego.
Nie drzyj mordy teraz, mówię cicho. Nikt to nie słyszy, ale... Nie drzyj się.
Cicho.
Nie wolno krzyczeć w nocy.
Sam, sam krzyczysz.
Jest dobranoc. Pomyśleć na górę. Na dół, na dół, kurwa. Na dół. I teraz tutaj tak leci w tych pajaców.
To mam kurde no.
Miałeś opcję wrócenia, ja tu. Nieważne, jednak to nic ci nie dało. Sorry, że ci przeszkodziłem te.
Dobra, nie, odcinek już trwa dziewięć minut, chyba cięcie zrobię. I przy ostatniej beczce, czy no do tej, której doszłem, zrobię chyba film. Znaczy... Oj.
Film dokumentacyjny
Nieważne.
o jednej beczce, którą Mateusz znalazł.
Kurde no.
Jak Matika?
Co? No tak.
Jak Matika ma na imię?
Mm.
Matika, jak masz na imię?
Robię cięcie. Cholera. Czekajcie, robię cięcie.
Ja tak się nie udaje. Dobra, jako że Mateusz nie umie tego przejść, postanowiłem, że ja to przejdę.
Czemu od nowa?
Bo lubię.
Już był, było dziesięć.
Ja spokojnie zrobię, nie bój się.
Okej. Okay. Okej, już jesteśmy dalej. Już jest dziesięć tych beczek. Ja to robię długo. No, jak zawsze. Przy tych challenge'ach to ja to robię długo zawsze przy tych misjach. Ale już mi się to uda w końcu. No i uda mi się. No i udało się. To było trudne. No więc... No. Okej.
Mhm.
Okay.
Nie, dobra, nie tak.
Kolejne.
Tak, kolejne wyzwanie, tam to przeszłeś.
Już jest. No tak, przeszłem. Już trwa odcinek jedenaście minut.
Mm. Teraz jest pytanie, gdzie? Jest tak wysoko. Nie, nie, to nie to. Dobra. Na górę pójść. <clears throat> Coś. Coś mi nie paść. Coś chyba zepsułem, jakiś głupi jestem.
Nie jesteś.
Nieważne, co ja zrobiłem. Bez nitra to się nie da.
Coś było? Jakiś...
Tutaj trzeba, tutaj trzeba nitro. Co ja zrobiłem?
Mm.
Jestem debilem. Zużyłem ci coś.
Dobra, nic się nie stało. No złożyłeś.
Co się stało?
Mm.
Skupię.
No wiem.
No dobra, nie da się dalej. No bo.
Ej, lol, to jest dobre.
O, ale zrobiony.
A, dało to dużo. Lol.
dwadzieścia minut już trwa odcinek, ale
Zazwyczaj, zazwyczaj no by było trudno.
zazwyczaj odcinki trwają pięć minut.
Wszystkie zwykłe zombiaki, no to znaczy ogromne zombiaki.
Zazwyczaj, z, zazwyczaj odcinki trwają pięć minut, ale ten no jest dłuższy. Ale dobra.
No to wiesz, o co chodzi, co nie? Rozwal wszystkie te duże.
No tak, przecież wiem, przecież wiem.
Musisz wolno jeździć, żeby ich zobaczyć.
No wiem.
Co jak oni są na przykład na górze albo gdzieś o tutaj na przykład?
Tutaj jeden będzie.
No to no w sumie tak i tak byś musiał.
Wiedziałem.
A tak jakby było na górze, to byś po prostu jakby do tyłu pojechał. Ała.
No tak. To jest to. Nieważne.
Ja najwyżej jak teraz ci się nie uda, to będziesz próbował, nie wiem, górę, dół.
Mhm. Dobra, jest. Chyba jeszcze, jeszcze dwóch, bo...
Ej, dobrze, akurat pojechałeś?
Jeszcze dwóch. I koniec. Odcinek trwa trzynaście minut. Przepraszam za to. Naprawdę, przepraszam za to. Cicho.
Weź tu użyj nitro.
Hmm, co?
Ty jakiś pijany jesteś, dobra, nie jesteś, ale... Spróbuj do tyłu. Tam nie ma na dole?
Nie ma.
Dobra, tutaj jest.
I jeszcze jeden ostatni kończę odcinek.
On gdzie jest? Czy gdzie on jest? Może on był gdzieś wcześniej. Albo na górze, o tam.
Nie.
Dobra, ładnie.
Dobra. Yy, okej.
To już to koniec tam.
Okay. Reklama. Kurde no.
Weź na kolejne auto.
Dobra, udało mi się. No, kolejne, jeszcze dwa i koniec. No, cześć, bez przedłużania. Siema.